Codzienne realia sprawiają, że często nie mamy czasu na kilka długich spacerów podczas dnia.
Ale musimy pamiętać, aby chociaż ten jeden był dla naszego psa dłuższy i przede wszystkim ciekawy. Brak ruchu i wspólnej pracy może prowadzić do problemów związanych z zachowaniem. Brak ujścia emocji może spowodować frustrację, a nawet agresję.
Niszczenie sprzętów w domu i szereg kolejnych problemów. Brak z kolei swobodnego spaceru może odbić się na zdrowiu naszego zwierzaka, słabszej kondycji.
Spacer to nie tylko bieganie i mocna aktywność, ale też chwila relaksu.
Pamiętajcie, żeby różne zabawy, waszą wspólną aktywność przeplatać też chwilami relaksu, kiedy wy i wasz pies możecie sobie usiąść na chwilę na trawie i dać po prostu mu odpocząć. Zobaczcie, ile dookoła jest bodźców. Na co dzień w sumie nie widzimy tego i nie zdajemy sobie sprawy, że co chwilę nad nami leci samolot, dookoła jeżdżą samochody, rowery, mnóstwo rzeczy się dzieje. Taka chwila wytchnienia jest na wagę złota. Dlatego uczcie swojego psa, żeby mógł, potrafił odpoczywać w takich miejscach.
Warto stymulować psią głowę i zachęcać zwierzę do nauki nowych sztuczek. Ale nawet jeśli twój pies zna polecenie siad i podaj łapkę, już z powodzeniem możesz to wykorzystać.
Poproś o wykonanie komendy w niecodziennym miejscu. Zawsze przed startem postaraj się sprawić, aby pies skupił swoją uwagę na tobie. Pamiętaj, że większa aktywność i trudniejsze sztuczki będą wymagały odpowiedniej rozgrzewki i przygotowania mięśni. Zacznijmy od kwestii miejsc spacerowych. Pokazuj psu świat, nie zabieraj go bez przerwy tą samą nudną ścieżką. Nowe miejsca zachęcają do wzbogacenia swojego klasera z zapachami.
Pies od razu uruchamia swój nos i z zapałem węszy, poznając nowe aromaty, dowiadując się, jakie inne psiska mieszkają w pobliżu. Zmiana otoczenia to też zupełnie inne bodźce wizualne i dźwięki.
Pies to oczywiście istota społeczna i potrzebuje kontaktów ze swoimi pobratymcami. Ich brak może spowodować frustrację i wyrywanie się do każdego napotkanego psa na spacerze.
Warto jednak, aby takie spotkania odbywały się za obopólną zgodą. Fajnie, jak znajdziesz sprawdzonych psich kumpli, z którymi dobrze się będzie cyklicznie spotykać. Dzięki poruszaniu się po urozmaiconych podłożach nie tylko wzbogacacie psi świat, ale i pracujecie nad wzmocnieniem mięśni głębokich.
Poprawia się wydolność, koordynacja i równowaga. Dzięki temu zwierzęta, które mają kontakt z takimi powierzchniami, stają się mniej podatne na kontuzje.
Jesteśmy ciekawe, jakie pomysły Wy wykorzystujecie podczas swoich spacerów. Czekamy na nie w komentarzach.
Pamiętajcie o łapkach w górę, dzwoneczku i subskrypcji.
Do zobaczenia!
Na razie!
Pa!